Sprzedawałem jakąś część, e, komputer od pieca gazowego na Allegro, bo musiałem wymienić cały piec, to mi zostało, wiedziałem, że to jest drogie.
Mhm.
Drogie, relatywnie, no parę stów. I, i gościu się zgłosił przez, e, przez, przez komórkę i no, w ostatniej chwili, mówiąc krótko, w ostatniej chwili się zorientowałem, że on chce poza systemem jakby wziąć ode mnie kod, który w, w efekcie umożliwiałby mu dojście do mojego konta. E, więc e, zresztą później, parę dni później przeczytałem właśnie ostrzeżenie gdzieś w internecie przed tym mechanizmem.
Czekamy na Ciebie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.
Mściwój.
Active Family jest w Canal Plus na pozycji dwieście dwadzieścia pięć.
Czyli Mściwój z Kielc jednak nie kłamał! Ma satelitę!
Mściwój nigdy nie kłamie! Powtarzam, w Canal Plus na dwa dwa pięć!
Muszę sprawdzić, jaki numer ma w mojej kablówce.
Wy też lepiej sprawdźcie, jak to u was wygląda. Bo tam naprawdę fajne rzeczy puszczają.